Po wykonaniu obliczeń i ukształtowaniu powierzchni wałka należy wykonać pewne obliczenia sprawdzające poprawność doboru cech geometrycznych, cech konstrukcyjnych. Jednym z obliczeń sprawdzających, na które chciałem zwrócić uwagę, jest obliczenie zmęczeniowego współczynnika bezpieczeństwa. Jeśli elementy poddane są zmiennym obciążeniom, no to wówczas uszkodzenie tego elementu może właśnie być spowodowane zmęczeniem materiału. Tutaj mamy taki złom przedstawiony, złom akurat wałka, na którym tutaj był rowek pod wpust wyfrezowany. No i tutaj można zobaczyć takie linie i te linie właśnie mówią nam o tym, że uszkodzenie nastąpiło po zmęczeniu materiału. Więc jeśli elementy są poddane zmiennym obciążeniom, powinniśmy sprawdzać te niebezpieczne przekroje właśnie w oparciu o procedurę, którą tutaj przedstawię. Nasz wałek posiada kilka tutaj przekrojów niebezpiecznych, zaraz je wyświetlę. Tutaj zwróćmy uwagę jeszcze na ten wykres naprężeń dla wałka, w którym jest wykonany rowek pod wpust. Jak możemy zauważyć, na dnie rowka mamy spiętrzenie naprężeń, czyli maksymalną wartość naprężenia, która jest znacznie większa niż nominalna wartość naprężenia skręcającego tau. Dlatego musimy te niebezpieczne przekroje sprawdzać. Przedstawiam mój wałek, który tutaj projektuję, który obliczałem w jednym z poprzednich filmików. Dobrałem taki zarys, takie czopy, mam tutaj już wrysowane rowki, pierścienie, znaczy rowki pod pierścienie osadcze też są tutaj narysowane. I od razu też tutaj naniosłem wykres momentu zredukowanego. Może on nam pomóc w określeniu tych niebezpiecznych przekrojów. Jak widać, zaznaczyłem na wałku 6 przekrojów. Są to przekroje, gdzie rzeczywiście możemy mieć do czynienia ze spiętrzeniem naprężeń, dlatego że tam występuje nieciągłość materiału, czyli zmienia się przekrój i wówczas tam może pojawić się pierwsze uszkodzenie.
Tutaj wybierzemy oczywiście tylko jeden przekrój i przedstawię metodykę czy cały algorytm postępowania w przypadku obliczenia zmęczeniowego współczynnika bezpieczeństwa. Jeśli trzeba by było w innym przekroju policzyć ten współczynnik, to tutaj nie jest to problemem. Algorytm jest dokładnie taki sam, no tylko oczywiście trochę inne dane będziemy musieli wtedy brać pod uwagę. Więc my tutaj wybierzemy do dalszych obliczeń przekrój numer 3. Przekrój numer 3 jest to odsadzenie, czyli przejście z mniejszej na większą średnicę. Tą większą średnicą jest kołnierz naszego wałka i przejście jest zrealizowane za pomocą podcięcia obróbkowego. Ono jest tutaj symbolicznie tylko naniesione. No, podcięcie obróbkowe ma pewne zaokrąglenie i właśnie sprawdzimy, czy to zaokrąglenie jest wystarczające. I w tym przekroju no, działa dość duży moment zredukowany, no bo mamy po to ten wykres, żeby sprawdzić. Więc rzeczywiście tam moglibyśmy sprawdzić ten współczynnik bezpieczeństwa. No jeszcze przekrój drugi też jest interesujący, bo tutaj jest maksymalna wartość momentu zredukowanego i w tym miejscu występuje rowek pod wpust, więc też można by było tutaj ten przekrój sprawdzić. Trzeba tylko mieć odpowiednie wykresy, jak się zaraz okaże. Więc my sprawdźmy przekrój numer 3. Jeśli rozważamy przekrój numer 3, to w pierwszym kroku określimy naprężenia, jakie występują właśnie w tym przekroju. Więc dlatego ja tutaj na tym pierwszym rysunku u góry zaznaczyłem punkt A, bo był to ten punkt w modelu matematycznym, od którym rozpoczynał się nasz układ współrzędnych, czy tam był początek układu współrzędnych i wszystkie odległości były właśnie do tego punktu przypisane. Więc od razu określiłem odległość od punktu A do tego mojego przekroju. U mnie jest to 107,4 mm. No nie jest to oczywiście trudne do wykonania, jeśli mamy już wałek ukształtowany, jakiś szkic zrobiony. Mamy też swój schemat matematyczny naszej belki. Tutaj albo obliczamy tą odległość, a jak mamy wszystko w AutoCADzie czy w jakimś innym programie narysowane w skali, to wystarczy odczytać, jaka jest odległość od punktu A do naszego przekroju. I w naszym przekroju numer 3 działał moment zginający i działał moment skręcający. Dlatego pojawiły się tutaj dwa wykresy, właściwie fragmenty wykresów. Pierwszy wykres MW to jest moment wypadkowy zginający. Musimy określić, jaki tam moment występuje dokładnie w tym przekroju numer 3. W tym celu określiłem moment zginający XY.
Moment zginający XZ. O, jeśli wrócimy do części obliczeń wytrzymałościowych, tam wpisaliśmy funkcję momentów w danym przedziale, więc teraz wystarczy tylko w ten przedział podstawić daną wartość x. U mnie ten x wynosi 107,4 i wówczas momenty składowe wyznaczę. Następnie obliczam MW, jest to suma geometryczna tych wcześniej obliczonych wartości i mam nieco ponad 186 Nm. Taki moment wypadkowy działa w przekroju numer 3. Więc obliczamy naprężenia normalne, w tym wypadku sigma G, czyli naprężenia zginające. Jest to moment zginający przez wskaźnik wytrzymałości przekroju na zginanie. Mamy przekrój pełny, kołowy, więc znamy taki wskaźnik, można z tablic go odczytać. Podstawiając nasze wszystkie dane, dostajemy naprężenie zginające, które występowałoby w przekroju trzecim, niecałe 50 megapaskali. Następnie działał też moment skręcający. Od punktu B do punktu C ten moment występował, więc akurat my jesteśmy pomiędzy tymi punktami. I wartość tego momentu znamy. No jest to wartość stała też w obliczeniach wytrzymałościowych było to wyznaczone. Więc teraz tylko wystarczy obliczyć naprężenia styczne pochodzące od skręcania, czyli tau S. To jest moment skręcający przez wskaźnik wytrzymałości przekroju na skręcanie. Podstawiamy do wzoru i otrzymujemy niecałe 30 megapaskali. Takie są tam naprężenia skręcające. Więc pierwszy krok mamy za sobą. Określiliśmy naprężenia, które działają w danym przekroju. Akurat u nas działały zarówno naprężenia normalne, jak i naprężenia styczne. Mógłby tutaj być przekrój, gdzie występują tylko naprężenia na przykład normalne. Pierwsze odsadzenie na przykład. Tutaj w tym przekroju nie działa moment skręcający, działa tylko moment zginający. Więc wszystko w zależności od tego, jaki mamy schemat, jak przyłożone mamy siły. Więc dobrze rysować jest te wykresy, to mówiłem o tym w części obliczeń wytrzymałościowych, bo teraz możemy z tych wykresów skorzystać. Jeśli wykresy były w skali robione, no to nie musimy nawet nic obliczać, tylko z wykresu możemy odczytać daną wartość. Następnie musimy obliczyć jeszcze parametry cyklu zmęczeniowego. Więc tutaj musimy już wiedzieć, z jakim cyklem mamy do czynienia. Jeśli chodzi o zginanie, no jeśli nasz wał będzie się obracał dookoła, no tutaj będzie zginanie wahadłowe.
Czyli wartość średnia takiego cyklu zawsze będzie wynosiła 0. Wartość maksymalna i wartość minimalna co do wartości bezwzględnej to będą dokładnie te same liczby. I ten cykl jest tutaj oczywiście narysowany, taki schemat tego cyklu. I musimy określić wartość średnią naprężenia, czyli sigma GM. To jest 0, tak jak mówiłem, zawsze w cyklu wahadłowym wartość średnia to 0. I amplitudę cyklu wahadłowego, czyli sigma GA. No i jak widzimy z rysunku, amplituda, czyli od wartości średniej do największej bądź do najmniejszej, no to jest ta nasza wartość sigma G, którą na poprzednim slajdzie obliczyłem, czyli sigma G. I to wynosi 48,4 megapascala. Jeśli chodzi o skręcanie, mamy wałek przekładni, więc skręcanie będzie następowało po włączeniu całego układu, czyli po włączeniu przekładni, czyli od wartości 0 będziemy startowali do pewnej maksymalnej wartości. No później przy wyłączeniu przekładni będziemy znowu dochodzili do wartości 0, no i później znowu włączamy to znowu do wartości maksymalnej. Mamy skręcanie jednostronne, no bo zakładamy, że przekładnia będzie obracała się tylko w jedną stronę, znaczy wałek w przekładni będzie obracał się w jedną stronę. Dlatego tutaj przyjmiemy cykl jednostronny niesymetryczny. On jest tutaj narysowany. Akurat to jest też szczególny przypadek. Mówimy, że to jest cykl odzerowo tętniący. Wynika to z tego, że minimalna wartość naprężenia wynosi 0, czyli te doliny tego wykresu, tak mogę nazwać to, leżą na osi, znaczy na osi T, czyli na wysokości 0. I też z tego cyklu musimy odczytać dwie wartości, wartość średnią i amplitudę. Wartość średnia no to będzie nic innego jak wartość maksymalna przez 2. Mamy tutaj to obliczone. I amplituda cyklu no to jest wartość od wartości średniej do minimalnej bądź maksymalnej. No i jak widzimy, to jest dokładnie ta sama wartość, bo to też jest wartość maksymalna przez 2. Akurat dla tego cyklu tak możemy to wyznaczyć. Gdyby był inny cykl, no to najlepiej narysować sobie taką sinusoidę przykładową i później wyznaczyć wartość średnią i amplitudę. No, po takim schemacie nie będzie już problemu z wyznaczeniem tych wielkości. Jeśli mamy już te wielkości opisujące nasz cykl zmęczeniowy, to możemy przejść do punktu drugiego. Tutaj już będziemy odczytywać z pewnych tabel, z pewnych wykresów wielkości. W tym kroku wyznaczymy własności wytrzymałościowe dla stali, z której jest wałek wykonany. Więc mamy tabelę, musimy odpowiednie tabelę znaleźć. No najlepiej, aby były to aktualne normy materiałowe. Tutaj przedstawiam właśnie aktualne normy Oczywiście na rok 2024, bo akurat w tym roku była książka pisana, w której te tabele można znaleźć. I odczytujemy. Możemy wszystkie wypisać sobie właściwości materiałowe, albo tylko te, które wiemy, że będą nas dotyczyły. Więc tutaj odszukujemy, wypisujemy, później na pewno będą nam te wielkości potrzebne. W trzecim punkcie wyznaczymy współczynnik kształtu. Kilka tych współczynników będziemy musieli wyznaczyć. Kilka wielkości wpływa na wytrzymałość zmęczeniową, no i każda ta wielkość opisywana jest przez kolejny współczynnik. Pierwszym takim współczynnikiem jest współczynnik kształtu alfa K. Mamy wykresy. Tutaj już musimy szukać w literaturze wykresów do wyznaczenia tego współczynnika kształtu. Ważne też, aby szukać w wiarygodnych źródłach, no bo niektóre wykresy mogą być słuszne, ale na przykład dla wielkości mierzonej w calach, a niekoniecznie w milimetrach. Więc trzeba tutaj bardzo uważać. I oczywiście jest kilka metod wyznaczania współczynnika zmęczeniowego. Tutaj przedstawiam tą metodę, która w Polsce jest aktualna. No, gdybyśmy wzięli pod uwagę literaturę na przykład niemiecką, no tam ta metodyka jest trochę inna, więc oczywiście można spotkać inne wzory i inne nieco wykresy. No dobrze, mamy tutaj dwa wykresy przed sobą. Pierwszy, ten po lewej stronie, dotyczy zginania. Mamy tutaj schemat wałka. Widzimy, że dotyczy to odsadzenia i MG, czyli moment zginający. Na prawym rysunku mamy skręcanie, bo jest przyłożony moment skręcający. Więc aby odczytać współczynnik kształtu, musimy po pierwsze wiedzieć, gdzie jesteśmy na osi X, a na osi X mamy wielkości R przez D. Więc musimy ten iloraz obliczyć. R i D są na rysunku zwymiarowane, więc nie będzie tutaj problemu. R to jest promień zaokrąglenia. U mnie jest to 0,8 mm. I małe d, czyli mniejsza średnica 34 mm, otrzymuje daną wartość. Następnie muszę wybrać, z której krzywej będę odczytywał te wartości, bo tutaj kilka tych krzywych mamy. I przy każdej krzywej jest liczba. Ta liczba jest to iloraz duże D przez małe d. Więc obliczam większa średnica do mniejszej średnicy i mam odpowiedni stosunek. No i teraz dopiero mogę odczytać z danej krzywej wartość alfa k i tą wartość odczytuję tutaj z lewej strony. W przypadku zginania to jest 1,95, w przypadku skręcania 1,72. Dla skręcania oczywiście osobno będę musiał te wielkości obliczać. Tutaj akurat R przez D to będzie dokładnie ta sama wartość, ale Trzeba zwracać uwagę na podpis krzywych, bo tu mamy małe d przez duże D, czyli odwrotnie niż przy zginaniu. Więc te wartości już wiemy, jak odczytać. Odczytujemy i przechodzimy do punktu czwartego. W punkcie czwartym wyznaczymy współczynnik wrażliwości materiału na działanie karbu. I jak sama nazwa mówi, ten współczynnik zależy od materiału, z którego jest wykonany wałek. Musimy wiedzieć, jaki jest R, czyli promień naszego karbu, czyli ten 0,8 mm. I musimy znać granicę wytrzymałości RM na rozciąganie dla naszego materiału. U mnie jest to 580 megapaskali, więc pierwsza wartość, właściwość materiałowa jest tutaj pomocna. I dopasujemy do odpowiedniej krzywej. Oczywiście tu mamy tylko kilka krzywych, więc jeśli mamy wartość pomiędzy, no możemy gdzieś tutaj pomiędzy krzywymi odczytać. Albo możemy z tej krzywej nieco wyższej odczytywać wartości. Zawsze będziemy szli w tą stronę bardziej bezpieczną. I odczytujemy nasz współczynnik. U mnie wynosi 0,7. To następnie punkt piąty, kolejny wykres, tym razem współczynnik stanu powierzchni. Jakość powierzchni ma znaczenie na wytrzymałość zmęczeniową, więc tutaj musimy określić, jaki parametr chropowatości zostanie użyty. No tutaj akurat przy projektowaniu już możemy nieco oszacować, no bo jeśli na dany czop będziemy zakładać łożysko, no to odpowiednia chropowatość powinna być zastosowana. Jeśli będziemy zakładać koło zębate, to też są pewne zalecenia do tego, jakie wartości parametrów chropowatości należy stosować. U mnie przyjąłem, że akurat ten czop będzie wykonany w szóstej klasie dokładności, więc parametr chropowatości dla tej klasy wynosi 8 mikrometrów. Tutaj ważna bardzo uwaga, tutaj na wykresie mamy podane wartości RZ, czyli to jest ten parametr, maksymalna wysokość chropowatości. Najczęściej na rysunkach spotyka się wartości RA, czyli uśredniona wartość chropowatości. Można łatwo w internecie znaleźć tabele, które pozwolą przeliczyć parametr RA do parametru RZ. Oczywiście to nie będzie takie jednoznaczne przeliczenie, będzie jakiś przedział, który możemy przyjąć. No ale można takie przeliczenie znaleźć. Tutaj akurat potrzebujemy parametr RZ. Więc dla parametru RZ 8 mikrometrów mam taką krzywą i dla tej krzywej, i dla wartości RM, czyli 580, odczytuję wartości. I teraz mogę odczytać dwie wartości. Z lewej strony mogę odczytać współczynnik stanu powierzchni beta P i beta P odnosi się do naprężeń normalnych.
A może mogę odczytać też z prawej strony współczynnik stanu powierzchni beta PS i to odnosi się do naprężeń stycznych. Więc ja akurat muszę odczytać z obu stron wielkość, no bo mam zarówno naprężenia normalne, jak i naprężenia styczne. Dlatego zapisałem tutaj dwie wartości, beta P i beta PS. I teraz przechodzimy do obliczeń, więc na razie nie ma żadnych wykresów. W szóstym punkcie obliczamy współczynnik działania karbu, beta K. I osobno musimy obliczyć ten współczynnik dla zginania i osobno dla skręcania. Wzór wyjściowy jest dokładnie taki sam. No, zmieniają się tylko indeksy. W pierwszym wzorze będzie alfa KG, czyli dla zginania, a w drugim wzorze będzie alfa KS, czyli współczynnik odczytywany dla skręcania. Wystarczy podstawić nasze wielkości, bo wszystko było wcześniej już odczytywane i mamy dwie wartości obliczone, beta KG i beta KS. W siódmym punkcie wyznaczamy współczynnik spiętrzenia naprężeń beta. I też musimy dla dwóch przypadków tutaj obliczyć ten współczynnik beta G dla zginania i beta S dla skręcania. Wzory znowu są analogiczne i bardzo proste. Współczynnik beta to jest beta KG, czyli współczynnik działania karbu, plus współczynnik stanu powierzchni minus 1. I dla skręcania analogicznie. Więc też mamy kolejne dwa współczynniki wyznaczone. To przechodzimy już do ostatniego wykresu. Tutaj odczytamy współczynnik wielkości przedmiotu. Wielkość oczywiście tutaj ma znaczenie. Czy mamy mały wałek, czy będzie ten wałek bardzo duży. Inaczej będą tutaj się naprężenia rozkładały. I tutaj mamy, powiedzmy, takie dwa wykresy połączone w jeden, więc należy dobrze tutaj rozpocząć odczytywanie, żeby się nie pogubić. Przykładowy odczyt został zaznaczony tymi grotami strzałek i liniami kreskowymi. Więc na początku wychodzimy od prawej strony, od ZGO. Mamy tutaj na osi X. ZGO jest to wytrzymałość zmęczeniowa na zginanie obustronne. I tą wartość musimy odczytać z pierwszej tabeli, którą tutaj pokazałem, z własności materiałowych. Na pewno taka wartość będzie tam podana. Dla danego oczywiście materiału. Więc wychodzimy z tej wartości, rysujemy taką linię pionową, a następnie po prawej stronie odszukujemy nasz alfa K, czyli nasz współczynnik kształtu. No jeśli oczywiście nie będziemy mieli dokładnie tego, który jest tutaj wypisany, no to przyjmujemy albo większy, albo gdzieś po środku też możemy sobie linię narysować. Bo jak widzimy, tutaj od tej prawej strony rysowana jest linia równoległa do tych linii mówiących nam o alfa K. No i gdzieś będziemy mieli punkt przecięcia, akurat w tym wypadku tutaj następuje punkt przecięcia tych dwóch linii kreskowych i z tego punktu prowadzę linię poziomą i prowadzę ją aż do momentu, kiedy rozpocznie się ten wykres po lewej stronie. Następnie na osi X muszę wybrać średnicę elementu. No jeśli mamy wałek, nie jest to problemem, te średnice mamy tutaj zwymiarowane i chodzi oczywiście o mniejszą średnicę. Czyli nie większą, zawsze bierzemy mniejszą pod uwagę i rysujemy znowu linię pionową w górę. A następnie z tego punktu, który wcześniej otrzymaliśmy, rysujemy linię łączącą ten właśnie punkt z początkiem układu współrzędnych. No i też otrzymamy gdzieś ten punkt przecięcia, akurat tutaj na wykresie, w tym miejscu znajduje się ten punkt przecięcia, który zaznaczyłem. I na sam koniec musimy odnieść linią poziomą na oś Y po lewej stronie i tutaj już odczytamy współczynnik wielkości przedmiotu. No i to będzie jeden odczyt dla zginania i powtórnie musimy dla skręcenia też wykonać ten sam odczyt, bo tutaj wartości będą różne. U mnie akurat one nieznacznie się różnią, ale ta różnica może być większa. Więc jeśli tyle, ile mamy obciążeń, tyle razy musimy odczytać z tego wykresu współczynnik wielkości przedmiotu. Teraz już przejdźmy do końcowych punktów, których celem jest obliczenie zmęczeniowego współczynnika bezpieczeństwa. W dziewiątym punkcie obliczamy zmęczeniowy współczynnik bezpieczeństwa dla zginania, czyli jeszcze obliczam osobno dla każdego z obciążeń. Był cykl wahadłowy, tutaj musimy odszukać odpowiednie wzory. Tych wzorów można sporo znaleźć w literaturze. Musimy oczywiście odczytywać dla naszego cyklu, czyli u mnie dla cyklu wahadłowego. Tu akurat ten wzór jest bardzo prosty, to jest ten najprostszy ze wzorów. W liczniku mamy ZGO, czyli własność materiałową, a w mianowniku mamy beta G i gamma G, czyli współczynniki, które były odczytywane bądź obliczane, i sigma GA, czyli amplituda naprężenia zginającego była też obliczana. Podstawiamy nasze dane, wychodzi współczynnik. Oczywiście to jest tylko częściowy współczynnik. W dziesiątym punkcie z kolei obliczamy zmęczeniowy współczynnik bezpieczeństwa dla naprężeń stycznych, czyli dla skręcania. I tutaj mamy cykl niesymetryczny przy założeniu, że iloraz amplitudy do naprężenia średniego będzie wartością stałą. I dla tego przypadku w literaturze mamy dwa wzory podane i z obu wzorów obliczamy wartość. Pierwszy wzór, taki bardziej rozbudowany, ZSO mamy w liczniku, czyli własność materiałową. W mianowniku mamy kilka tutaj tych współczynników, które były obliczane bądź odczytywane. Jeśli podstawimy do wzoru, bo tutaj wszystko powinniśmy już znać, otrzymujemy daną wartość współczynnika. Z drugiego wzoru też tutaj obliczamy wartość. Tutaj ważna informacja, w liczniku mamy RES. Jest to granica plastyczności przy skręcaniu, bo mamy skręcanie, dlatego nie jest RE, tylko RES. RE, pamiętajmy, że jest to granica plastyczności przy rozciąganiu, ale tutaj w domyśle jest to dla rozciągania, dlatego już tego R nie piszemy. No dla skręcania musimy tutaj to dodać, dlatego jest RES, a nie samo RE, bo my rozpatrujemy skręcanie. I do dalszych obliczeń przyjmujemy mniejszą wartość współczynnika. Czyli z punktu 10 wezmę pod uwagę wartość 6,14, bo jest to wartość mniejsza. I przechodzę do ostatniego punktu, punktu 11, gdzie obliczę całkowity współczynnik bezpieczeństwa. Mamy wzór, który łączy nam ze sobą współczynnik dla naprężeń normalnych ze współczynnikiem dla naprężeń stycznych. Czyli mamy ułamek w liczniku, mamy iloczyn tych współczynników, a w mianowniku mamy pierwiastek z sumy kwadratów. Podstawiamy oczywiście te wielkości, które na poprzednim slajdzie pokazywałem, obliczałem. Wstawiamy do wzoru i wyjdzie nam ostateczna wartość współczynnika zmęczeniowego. U mnie tutaj wynosi 2,3. Współczynnik oczywiście bez jednostki, jest to wielkość bezwymiarowa. No i teraz jeśli już dotarliśmy do końca, mamy ten nasz współczynnik bezpieczeństwa, oczywiście zmęczeniowy, to musimy określić, czy rzeczywiście ten element, ten nasz wałek jest dobrze zaprojektowany, czy musimy nieznacznie zmienić jego geometrię, no aby tutaj nie nastąpiło zbytnie spiętrzenie naprężeń. Współczynniki bezpieczeństwa przyjmują bardzo różne wartości. Powiedzmy, że w budowie maszyn, jeśli elementy są średnio obciążone i nie wpływają bezpośrednio na bezpieczeństwo ludzi pracujących wokół, no to powiedzmy, że taki współczynnik od 1,8 do 2,5, mówię oczywiście o minimalnych wartościach, powinien przyjąć. Więc jakby jestem tutaj w tym przedziale. Nasz element to jest wałek pośredni przekładni, jest to przekładnia zamknięta, więc będzie w jakiejś obudowie, więc myślę, że tutaj ten współczynnik jest wystarczający. Ale jeśli projektujemy elementy dla lotnictwa na przykład, no to tamte współczynniki są oczywiście dużo większe. Więc wszystko w zależności od tego, jakie są szczegółowe zalecenia odnośnie współczynników w danej dziedzinie, w danej branży. No bo tutaj tak naprawdę różne te wartości mogą być. Mogą być wartości, tak powiedzmy, od 1,5, to już tak powiedzmy minimalna wartość. No ale właśnie w lotnictwie czy w przemyśle kosmicznym te wartości mogą przyjmować wartość 10, 15. Te elementy muszą być znacznie przewymiarowane, oczywiście w celu bezpieczeństwa. Więc taka jest metodyka obliczania zmęczeniowego, czyli sprawdzania zmęczeniowego elementów, które projektujemy. Czyli wybieramy jakiś przekrój niebezpieczny i później ten przekrój rozpatrujemy, korzystamy z dostępnych wykresów, z dostępnych tabel i zalecam, aby korzystać z jak najnowszej literatury, no bo tutaj starsze wykresy mogą nie być już aktualne i oczywiście z pewnego źródła należy korzystać, no bo tych wykresów wiele możemy w internecie znaleźć, nie wszystkie są sprawdzone i wiarygodne, więc oczywiście musimy dobrze znaleźć materiały, a później takie współczynniki w dość prosty sposób możemy wyznaczyć.